Hej, teraz bym chciała Ci powiedzieć o zdrowym odżywianiu. E, a najdziwniejsze jest to, że do tematu zdrowego odżywiania skierowało mnie to, że ostatnio właśnie nie jadłam za zdrowo, więc to jest to. E, chciałam Ci opowiedzieć o tym e, po prostu, mm, co się dzieje z naszym organizmem, z naszą energią, kiedy właśnie przechodzimy z tego niezdrowego żywienia do zdrowego i co się dzieje, jeżeli później zaczniemy znowu jeść niezdrowo. Czyli tak, jak jemy niezdrowo, to po prostu tak naprawdę ja w pewnym momencie w ogóle nie czułam jakby jakichkolwiek objaw. Może czułam objawy, bolał mnie żołądek czy coś, ale było to dla mnie coś tak normalnego, że, mm, że mówiłam po prostu <laughs> boli mnie żołądek albo, albo w ogóle nic nie mówiłam, bo było to dla mnie nieistotne. Mm, nic dalej z tym po prostu nie robiłam. Mm, jadłam y, bardzo dużo jakichś fast foodów, bardzo dużo fast foodów, y, ale jakoś tak w pewnym momencie coś mnie jakoś nakierowało, żeby y, zacząć jeść zdrowo. Y, I było to dla mnie po prostu coś fantastycznego. Y, zaczął właśnie, tak jak mówiłam, żołądek mi przestał boleć. Zaczęłam mieć dużo więcej energii, zaczęło mi się chcieć ćwiczyć, biegać, bardzo dużo potrafiłam przebiec. Potrafiłam przebiec nawet dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów, gdzie wcześniej no, moja trasa była do fast fooda. <laughs> Nie, no aż tak źle nie było, ale, ale jakby ten fast food był w każdym dniu obecny. No i tak właśnie przestałam jeść te fast foody i no i nie dość, że energia jakby w ciele, to jeszcze energia po prostu do życia, dużo więcej uśmiechu, jakby te toksyny tam powychodziły, więc mniej nerwów, skóra ładniejsza, wymłodniałam podobnoż w wieku piętnastu lat wyglądałam dojrzalej, doroślej niż teraz, kiedy mam te dwadzieścia dwa lata, więc ta zmiana żywności, ten sport bardzo dużo dał, jakby organizm się oczyścił, odmłodniał, więcej energii. Więcej energii od razu jest. Też fajnie, bo, bo też oczywiście poznajesz nowe przepisy, nowe smaki. Później poszło ograniczenie mięsa, bo także całkiem nie jem, no to nie jest tak, ale jakby ograniczenie mięsa, więc nowe smaki, też nowe rozmowy. No to jest bardzo fajne jakby poznawać ludzi i mieć się też co z, czym z nim podzielić, z nimi podzielić, bo raczej nie chcą słuchać o fast foodach.
E, e, tak, e, i właśnie ograniczenie mięsa. Jak się dowiedziałam właśnie, że nie dość, że jedzenie mięsa to powoduje to, że w energii zostaje wysyłana ich energia, czyli tak zwierzęta teraz są jakby w klatkach, są jakby no, szykowane tak naprawdę na ubój, to nie dość, że jest wysyłana ta energia, to jest podwójna ilość wody, bo najpierw podlewane są zboża i te wszystkie rośliny, które mm, zostaną y, przekazane do spożycia, czyli jakby ta woda, jeszcze do nich do napoju, tak, do tych zwierząt, więc idzie strasznie dużo y, jakby y, tej wody, z którą tak później jest jakby przez nas y, spożywana. Ale tak naprawdę głównie to jakby krzywdzenie tych zwierząt, bo doskonale wiem, jak to teraz wygląda. Hmm. Nawet będąc na wsi zauważyłam coś dla mnie potwornego, świnia, która była po prostu w klatce, tak małe, że nie mogła się po prostu poruszyć. Halo, to jest zwierzę, tak? Halo, no. <laughs> Chcielibyśmy być w klatce i pasieni na mięso i żebyśmy nie mieli siły po prostu się poruszyć. No nie, no nie. I też właśnie tam jest ogromna ilość leków. Przeczytałam dziś, że cztery piąte przemysłu farmaceutycznego właśnie idzie do, do żywności, do mięsa. Więc nawet jak staramy się nie ograniczy, ograniczyć leki, to i tak te leki są jakby do nas dostarczane, bo bynajmniej ja zaczęłam ograniczać. A właśnie przez zdrowe jedzenie odporność mega, mega dużo lepsza. Ja potrafiłam chorować, nie wiem, średnio raz w miesiącu być przeziębiona, jakby jakiś katar, ale już nie zwracałam na to uwagi, już po prostu wychodziłam z domu i, i po prostu nic, bo była to norma, tak jak bolący brzuch. No, a zaczęłam jeść zdrowiej i, i jestem średnio chora raz do roku, kiedy tak naprawdę organizm musi się oczyścić, bo to też jest potrzebne, żeby tam cała ta jakby woda, śluz się wymieniły, więc jak najbardziej to jest potrzebne. Musi się to dziać, to jest proces. Tak. A, a jak właśnie później po tym zaczęłam jeść niezdrowo, to właśnie wtedy czułam ten bolący żołądek, ale czułam go w taki sposób, jak, jak wcześniej było to dla mnie normalne, to po tym stopniu, że nie, nie jakby nie było tego bolącego żołądka, zaczęłam jeść niezdrowo, to po prostu ten żołądek zaczął mi mnie strasznie boleć. Czułam po prostu ten ból brzucha, byłam ociężała, tak, więcej się zaczę-, chciało spać, już po takim zjedzeniu <laughs> można zapomnieć o jakimś treningu, pójść pobiegać, spacerować do lasu, bo oczywiście chce nam się po prostu położyć.
Chce nam się po prostu położyć i, i nic nie robić. Hm. A trochę zajęło mi czasu, żeby mi się chciało, więc to nie było fajne. <laughs> To nie było fajne. E, tak, właśnie najwięcej właśnie poczułam z tego, e, takiego przeskoku z, ze zdrowego na niezdrowe. Nie chciałam się ruszać. E, też jakby po odstawieniu jakby e, tych mięsa e, później e, jest jakby najdłuższy czas, to później jest jakby taka wysypka, bo tak jak mówię, tam są nie dość, że ta zła energia, to jeszcze, to jeszcze te leki, więc y, mój organizm zaczął reagować strasznie na to jakby właśnie takimi oznakami wysypki i w ogóle, więc to chyba nie było dobre. To chyba tak nie powinno być. <laughs> A bynajmniej ja nie lubię mieć wysypki. No i co? No ta super energia spadła oczywiście. Mm. A to nie było jakieś, nie było to jakoś dużo dni, a, a to po prostu się działo. Nie? A po, a po prostu to się działo, więc nie, nie patrzyłam, co będzie <laughs> dalej, nie, nie, nie szłam dalej z takim eksperymentowaniem, co będzie jak na przykład miesiąc czy dwa zacznę znowu tak jeść, bo kocham swoje ciało, już nie chciałam go skrzywdzić. <laughs> I, i tak. Więc jedzmy zdrowo, te mięso na przykład jak nie chcemy go całkiem zostawić, to po prostu ograniczajmy. Ograniczajmy po prostu i, i jakby mniej zacznie być tych zwierząt po prostu potrzebnych do tej konsumpcji, konsum, konsumpcji, jakoś tak. <laughs> I, i tak, i zacznie być mniej tej złej energii, mniej jakby leków i takie tam. A też w ogóle coraz więcej jest y, y, tych mięs bioekologicznych, już można je spotkać w Biedronce, więc nawet można się na takie coś przerzucić bez G M O. No, to powinno być norma, ale, no ale co, tak jest jak jest. Tak jest teraz życie i, i w takim życiem przyszło nam żyć, więc lepiej po prostu skorzystać z każdej możliwości odżywienia lepiej swojego ciała. To jest wspaniała maszyna, którą po prostu trzeba dobrze odżywiać, nawadniać. Yy, Tak, nawadniać. Ja staram się pić wodę filtrowaną. Jest fajna taka możliwość dodania na przykład takich jakby glonów do, do tej wody, żeby ona była jakaś żywsza, jakiegoś kamyka czy coś, żeby po prostu było w niej więcej energii, bo taka przefiltrowana woda to trochę też jest martwa. Kiedyś usłyszałam i tak trochę w to wierzę, bo jakby wszystko jest przefiltrowane w tym filtrze, więc można fajnie to dodać. To taki trochę przeskok z jedzenia do wody, ale zawsze fajnie, fajnie to dodać. To tak. No tak, no to tyle o moich jakby przeskokach, co się stało. W skrócie to po prostu odporność, yy, jakiś żo- żołądek, energia, yy, ograniczenie po prostu przepisowe, bo smażysz sobie tylko tego yy, kurczaczka, czy to coś tam smażysz fryteczki na szybko i tam się nie zastanawiasz pod nawet jakimiś większymi przepisami, a tak to trochę trzeba w to energii włożyć. Yy, yy, tu te korzyści z ograniczenia mięsa, tutaj te wtrącenie wody. Yy, tak padam, co jeszcze można powiedzieć. Yy. A i właśnie, no i właśnie jak zaczynasz tak jeść zdrowo, to zaczynasz sobie zauważyć, że wcale ten świat nie jest aż tak mega ograniczony, że w każdym praktycznie sklepie jest albo jakaś, e, jakiś dział wege, jakiś bio, więc myślałam, że jest dużo gorzej, a, a to było fantastyczne zaskoczenie, że jednak nie jest tak źle. Że, że, że to tutaj coś się działo źle, <laughs> a, a, nie, a nie na zewnątrz tak bardzo. No ale też to mogło od niedawna wchodzić, nie wiem, nie zagłębiałam się tak bardzo. E, e, co jeszcze? Też takich bocznych tematów to też, że, że ograniczyć na przykład plastik, można iść po jakiś ser w pojemnikach własnych plastikowych, jakichś własnych reklamówkach na zakupy, takich, żeby nie marnować tych reklamówek. E, a że są takie y, mierniki do mierzenia jakby chemii w, na przykład w, w marchewce, to możesz sobie poczytać, też bardzo ciekawe. No to tyle. Tak trochę chaotycznie, ale, ale myślę, że jest spoko. Dzięki, hej. Miłego, zdrowego odżywiania. Zrób sobie też taki eksperyment, co się dzieje, jak jest zdrowo, a co się dzieje, jak trochę zbaczasz z kursu. Wtedy zobaczysz, co tak naprawdę robisz pięknego dla swojego ciała. Hej!